Tak samo tutaj mówię, analiza, bo to jest zintegrowane, dlatego też możemy podłączyć E M G, czyli znowu analizować mięśnie. Wszystko razem.
Letnia szkoła jest wynikiem współpracy kilku europejskich uczelni wychowania fizycznego. Trzy pierwsze letnie szkoły odbyły się na Łotwie w miejscowości Madona i organizatorem tych letnich szkół była Akademia Wychowania Fizycznego w Rydze. Czwarta letnia szkoła przypadła do organizacji Akademii Wychowania Fizycznego w Białej Podlaskiej, właśnie naszemu wydziałowi. W dotychczasowych letnich szkołach brali udział przedstawiciele kilkunastu uczelni z całej Europy, między innymi z Hiszpanii, ze Szwecji, z Norwegii, z Chorwacji, z Włoch, z Litwy, z Łotwy i z Polski. Na, na tej letniej szkole mamy również kilka uczelni. Głównym wiodącym tematem to są dawne tradycyjne zabawy i gry, aktywność ruchowa plenerowa oraz różnego rodzaju nowe tendencje w wychowaniu fizycznym i w aktywności ruchowej.
Jestem z Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży. E, trafiłam tutaj e, dzięki między innymi naszym wykładowcom, ponieważ e, mówili nam o szkole letniej. Zainteresowało mnie to, ponieważ e, są tu studenci z e, różnych narodowości. E, możemy zarówno szkolić język, jak i poznać e, nowe sposoby rekreacji, turystyki, mm, ćwiczeń sportowych, gimnastycznych.
Myślę, że ciekawe były w ogóle pobyt tutaj na naszej uczelni, która jest chyba jedną z najnowocześniejszych uczelni wychowania fizycznego, nie tylko w Polsce, ale myślę, że i w Europie, a szczególnie tutaj nasze laboratoria badawcze. Staraliśmy się pokazać naszym gościom nie tylko Białą Podlaskę, ale również naszą okolicę i trzeba przyznać, że region ten w ocenie naszych gości posiada dosyć duży potencjał. Byliśmy między innymi w, w Domu Pomocy Społecznej w Kozuli, gdzie pensjonariusze udzielali wywiadów dotyczących dawnych zabaw i gier. Te wywiady organizowali studenci. Byliśmy również w Husince, byliśmy w Hrudzie, w Woskrzenicach. Duże wrażenie na naszych gościach sprawił także Janów Podlaski, Zaborek, także no jest tutaj pewien potencjał i to chcieliśmy właśnie pokazać, przedstawić tym, którzy tutaj przyjechali.
I would like to say that we develop a new idea, a new idea, maybe to say new guideline, informal education.
Inicjatywa przede wszystkim powstała w celu, żeby nauczyciele i studenci spróbowali uczyć się razem.
Informal education. It doesn't mean that, um, that uh, teachers and students learning together, and we pay attention for more, for more, more attention for the learning.
Czyli coś, coś, czego nie było w tym regionie nigdy wcześniej. I zdaniem pana profesora to jest dość dobry pomysł, dlatego że dobrzy studenci razem z dobrymi prowadzącymi mogą uczyć się razem.
And and and, and during this summer school and previous summer school, we organized common seminars, common outdoor activities, and then we learning through, through practical activities that way.
A jeśli chodzi o letnią szkołę w Białej Podlaskiej, to zdecydowanie jest bardzo dobrze zorganizowana jego zdaniem, lepiej niż sobie wyobrażał.
And if we compare previous uh, outdoor activities which we organized in Latvia, just uh, thank you very much for our Polish colleagues for very excellent organizing here.
Bardzo jest wdzięczny organizatorom i, i jego zdaniem różni się, różni się troszeczkę od poprzednich trzech edycji tym, że skupia się dość dużo na teoretycznej stronie.
But uh, colleagues from Poland to, to Poznan a little bit another way. Uh, colleagues uh, pay attention more theoretical, not more, but uh,
Dwie propozycje padły. Kolejna letnia szkoła może odbyć się albo w Maladze w Hiszpanii, albo powróci z powrotem do Rygi. Akademia Wychowania Fizycznego w Rydze będzie jej organizatorem. Oczywiście jest taka koncepcja, żeby skupiać te letnie szkoły wokół krajów nadbałtyckich, a więc bardziej, bardziej tutaj Szwecja, Norwegia, Finlandia, Estonia, Litwa, Łotwa, Polska.